Chciałem powiedzieć, widzimy się w kolejnym odcinku.
O, i powiem wam coś. Ja bym się bała uciekać przy tych zepsutych torach, gdzie się one mieszają.
<clears throat> Ja wczoraj dopiero przeszłem tą grę, bo ja omal zawału przez niego nie dostałem.
Wiem, pędzi jak błyskawica. Tak jak o tu widziałam.
I się... I ja... I nie robimy tak jak Admiros, że się patrzymy do tyłu. I ja w ogóle latarki nie używam jak coś.
Gdzie jest latarka?
Nie wiem. Ym, więc no.
No bo on to robi dla widzów, żeby widzieć jak...
Kaseta. Nienawidzę zbierać kaset. A, to są wszystkie?
Osta. Nie?
Jeszcze jedna, z którą się męczę.
Gdzie pszczółko kotek?
Pszczółko kotek? Nie ma, bo wyszłem z gry i muszę od nowa.
Ale powiedział, że...
Ale tutaj główka pszczółko kota.
Ale wcześniej... Do ekwipunku!
Nie da się do ekwipunku jego, jego głowy. W ogóle czasami się...
Mogę się napić mleka?
O, tutaj się skryła żółta. Chciałam powiedzieć, że tutaj.
Gdzie?
Chciałam powiedzieć, że, że czasami tam, gdzie znalazłem się, żółtą się
Mogę wziąć mleko.
No, um, chciałam powiedzieć wam, widzowie, że tam, gdzie, <clears throat> tam, gdzie stałem, tam, gdzie był żółty bezpiecznik, to um, wtedy, no to wtedy właśnie F, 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 F N F. Mm. Nie no, no to tam się spotyka najba- najczęściej bateria. Uj, jestem w tym czymś od grapaka i nie umiem wyjść, a teraz wyszłem. Uj, uj. O, jeżeli jak macie problem z jakąś misją, no to na pierwszym odcinku z Poppy Playtime właśnie um, nie będziecie mieć.
Albo w tym.
No w tym tak. W tym nie, no bo ym, zrobię przerwę na a dla was krótką jak coś. Ym, jest już ponownie pszczółku kotek.
I teraz na pewno się uda go skanować. No i pięknie, skanowanie. O Jezus Maria.
Pokaż mi, jak będzie Huggy Wuggy wyglądał. Mogę ja podejść? Proszę.
Patrzcie.
Wow.
Trochę tam tłusty. Nie no, za bardzo Za bardzo.
Ej, nie! Mogłeś, mogłeś trochę pokazać widzom, a nie tak jak ten durny.
Cyk. Goni, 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 goni!
Goni, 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 Huggy Wuggy.
Uciekamy tam i goni Huggy Wuggy. Zapraszam do strasznej zabawy. Niby to pluszaka jest zmutowany, gęsta atmosfera dziś wisi nad nami.
Huggy,
Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy, Huggy.
Ej, ej, Huggy, Huggy Wuggy. Huggy, ej, ej, Huggy, Huggy.
Szybciej, ludziku z wentami.
O nie, tam jest jak coś. Widzicie? Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy. Nie!
Nie, jumpscaruje mnie.
Ale wtedy on stoi?
No, tak jakby cała gra wtedy jest zatrzymana, a ja idę w inne miejsce. Tam, gdzie się idzie do Poppy. Poppy Playtime. Naura, nie macie. Ui.
Nie chcę to zobaczyć.
Spada sobie w szeroki dal. A jakbyście pytali się, co to jest, to to jest krew, a nie rdza. Tutaj.
To jest rdza.
Nie, to jest krew, bo jest filmik animowany. No bo ktoś został zamieniony na pluszaka, czyli Hagiego Wagiego. No i <clears throat> on miał zabawiać ludzi, ale ktoś podejrzany,
U, podejrza Anuk robi wrażenie.
nie, ktoś podejrzany <clears throat>
Pato snuki?
musiał, nie, um, ktoś um, musiał wstrzyknąć w tego człowieka coś złego
Coś złego?
i zamienił się w potwora. Potwora zabawkę, a nie zabawiającą zabawkę.
Ja idę po duszę.
No i to koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał z dzwonem i załapkujcie ten film, proszę.